Pokój niesie ludziom wszem.
Jezus Chrystus, który jest jednorodzonym Synem Ojca, jest darem Boga Ojca dla człowieka. Darem, który przychodzi przez narodzenie z Najświętszej Maryi Panny. Chrystus jest tym, który przynosi wolność. W sposób szczególny tej wolności oczekiwał naród wybrany, wyglądając Mesjasza, Zbawiciela świata. Ten dar wolności, którego Chrystus udziela dzisiaj również nam, jest słowem, które w ostatnim 2018 roku bardzo często powracało do naszych uszu i do naszych serc. Kończymy obchody setnej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Obchody, w której celebrujemy, świętujemy dar wolności, który uzyskaliśmy w 1918 roku. Również te święta Bożego Narodzenia będą nam o tym przypominały, bo to przecież Chrystus jest tym, który czyni człowieka wolnym, tym, który rozwala pęta niewoli, kajdany, którymi człowiek jest opleciony. Życzę wszystkim mieszkańcom powiatu sokólskiego, wszystkim telewidzom telewizji Sokółka, wszystkim Wam, kochani, Waszym rodzinom, Waszym bliskim, aby te święta Bożego Narodzenia, które przeżywamy, raz jeszcze uświadomiły nam to, kim jesteśmy. Kim jesteśmy w oczach Boga, że jesteśmy Jego dziećmi, że jesteśmy dziećmi, którymi w Jezusie Chrystusie obdarzył wolnością. Życzę Wam wszystkim błogosławionych świąt Narodzenia Pańskiego i Bożego błogosławieństwa, a także opieki Matki Bożej Wspomożycielki w nowym 2019 roku.